Jeśli ktoś Ci powiedział, że warkocz podczas mycia zatrzyma wypadanie włosów, to mam złe wieści. Włosy wypadają z głowy, a nie z warkocza. Jeśli je zwiążesz, umyjesz, to po rozpuszczeniu i tak one wypadną i będzie tego więcej. Przez taki warkocz one będą niedomyte. Zamiast kombinować i stosować tego typu porady, po prostu umyj głowę normalnie, dwukrotnie szamponem. Daj znać, czy widziałaś już te filmiki z myciem głowy w warkoczu.